W Centrum Konferencyjnym Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego poznaliśmy tegorocznych laureatów wyróżnienia Osobowość Roku Warmii i Mazur, przyznawanego przez Warmińsko-Mazurski Klub Biznesu.
Są to osoby nieprzeciętne, które promują nasz region i którym jako mieszkańcy Warmii i Mazur wiele zawdzięczamy. No, jako przedsiębiorcy, czołowi przedsiębiorcy z regionu, chcielibyśmy wskazać takim osobom, że też o nich pamiętamy, że powinni otrzymać nagrodę za własną działalność.
Każda osobowość, która jest wyróżniona przez Warmińsko-Mazurski Klub Biznesu, to ogromna promocja dla regionu. Szczególnie to jest istotne teraz, kiedy są alokacje środków unijnych i w dużej mierze są one przeznaczone na gospodarkę, więc potrzebne są dobre przykłady sukcesu.
Kapituła Warmińsko-Mazurskiego Klubu Biznesu tytuł Osobowość Roku Warmii i Mazur przyznaje od 1994 roku.
Tak żeśmy się umówili, że nie będą to osoby właśnie z naszego segmentu biznesowego. Raczej mówimy tutaj o ludziach świata sportu, różnych dziedzin kultury.
To są ludzie, którzy coś w tym okresie trudnym chcą zrobić, coś osiągnąć i chociażby sportowiec, który jest sportowcem i w tym ciężkim czasie daje wysiłek swój niesamowity.
Tegoroczni laureaci zostali dostrzeżeni za niesienie pomocy humanitarnej, osiągnięcia w dziedzinie okulistyki, działalność prawniczą, sukcesy sportowe i badania naukowe.
Poza granicami kraju postrzegani jesteśmy też właśnie przez pryzmat tak zwanych osób rozpoznawalnych, które rozsławiają nasz region i powinniśmy te osoby dostrzegać, bo przecież to nie przyszło im samo, to ich wysiłek, ich talent.
Statuetki otrzymali mecenas Lech Obara, dr Janusz Pieczyński, profesor Lech Polkowski, lekkoatleta Karol Zalewski oraz Maltańskie Centrum Pomocy w Barczewie.
W mieście, w którym pracuję, mieszkam, działam 50 lat i po raz pierwszy zostałem w swoim mieście dostrzeżony i uhonorowany. Tym ważne dla mnie jest to wyróżnienie, ponieważ to jakby się znalazłem uznanie również w oczach <laughs> swoich sąsiadów.
Jestem bardzo wdzięczny kapitule za docenienie mojej pracy, ale przede wszystkim no muszę tu podkreślić, że to jest praca całego zespołu, czyli wszystkich moich koleżanek i kolegów z oddziału, no i przede wszystkim dyrekcji Szpitala Wojewódzkiego w Olsztynie, który bardzo mnie wspierał w tych działaniach.
Kapituła wręcza także statuetki honorowe. W tym roku wyróżnienie to otrzymał Adam Abramowicz, rzecznik małych i średnich przedsiębiorców.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.